Witajcie. Dzisiaj przychodzę do Was z jednym konkretnym pytaniem. Ponieważ od lat pracuję z klientami, jeżeli chodzi o przeprogramowywanie podświadomości, w celu, żeby żyło Wam się lepiej, żebyście zrozumieli po prostu niektóre rzeczy dziejące się w Waszym życiu, że to nie zawsze jest tak, że to jest Wasza wina, nie. Bo tutaj działa taki wewnętrzny krytyk, który często sabotuje nasze zachowania, sabotuje nasze działania. Ale dzisiaj po prostu tknęło mnie coś takiego, że odwiozłam córkę na dworzec autobusowy i zaobserwowałam właśnie jedną parę. Ona, wiek trudny do określenia. On, młody chłopak. Ona, przechadzająca się z butelką, podejrzewam, że to było 5-litrową wody, ale prosili ludzie o wsparcie, prosili ludzi o pieniądze. I tak sobie pomyślałam, że słuchajcie, no wielu z nas nie docenia tego, co mamy. Ja też byłam kiedyś w takim okresie, że bo ja się staram, bo ja robię wiele różnych rzeczy i tak dalej, a nikt tego nie docenia. Dzisiaj, szczerze mówiąc, doceniam to, że mam mieszkanie, doceniam to, że mogę położyć się w ciepłym łóżku, doceniam to, że nie kapie mi na głowę, doceniam to, że mam świetną córkę i szczerze mówiąc, nauczyłam się być za to wdzięczna. Więc mam do Was pytanie. Czy chcecie taki cykl na kanale, gdzie sobie porozmawiamy o różnych sprawach, gdzie to Wy będziecie podsuwać tematy, o których chcecie porozmawiać i tak naprawdę zaczniecie może patrzeć na niektóre sprawy z innej perspektywy. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego też, że pośród Was są tacy, że cokolwiek by kto im nie powiedział, i tak do nich nie trafi. Ale nauczcie się może czasami właśnie patrzeć z tej innej perspektywy. Też wiele teorii mówi o tym, że jeżeli jesteśmy za coś wdzięczni, to też zmienia się nasze życie. Na pewno jest tak, że to nawet jak powiedział Budda, jesteś tym, o czym myślisz.
Więc jeżeli chcecie, napiszcie mi komentarze, napiszcie mi tak. Jeżeli macie jakieś konkretne tematy, zaproponujcie mi, a ja Wam obiecuję, że przynajmniej taki cykl, jak pomyślałam sobie o tym, to wpadł mi jeden pomysł do głowy, że będzie się nazywał Pogaduchy do poduchy. Będzie emitowany przynajmniej 3 razy w tygodniu. Pozdrawiam.